Witajcie, drodzy moi widzowie. Jest taka kwestia. No wiadomo, no. Są teraz takie czasy, no wiadomo, no. Ktoś by chciał sobie tam ułożyć życie i by chciał sobie coś tam fajnie po... fajnie tam elegancko spędzić z dziewczyną. No ale każdemu się wydaje, że to jest takie proste. To nie jest takie proste. Dziewczynę, żeby mieć, to trzeba jej warunek zapewnić, mieć dobrą chałupę, mieć łazienkę, ubikację, ponieważ kwestia jest taka, jest taka, po prostu kwestia jest taka, że po prostu trzeba dziewczynie zapewnić warunek. Taki warunek, żeby ona mogła sobie mieć yy, po prostu swobodę i żeby miała ciepło i po prostu, no bo dziewczyna się też martwią, dziewczyny się niektóre martwią, bo tak, nie tak jak niektórzy, że tam, no, by chcieli, chcą mieć dziewczynę, a oni warunków nie mają, tylko tam ubikację mają, mają tam na dworze, no. Po prostu dziewczyna potrzebuje mieć, żeby facet był na wyższym poziomie, żeby po prostu był na wyższym poziomie, żeby miał y, swoją, no, mieszkanie, żeby miał warunki, łazienkę i no i żeby był samodzielny, no, bo to na to dziewczyny patrzą, bo ja wiem, bo ja, bo ja już to parę razy przerabiałem, ja wiem, jakie są dziewczyny. No, dziewczyny lubią tego pożartować, pośmiać się fajnie, elegancko i lubią tam, no, wiadomo, bo to, to bo oni tak na to patrzą, bo oni chcą tam mieć na to, żeby były jakieś warunki, no bo powiedzmy, no jakby coś tam wypaliło jakieś dziecko, to, to muszą być warunki, no muszą, muszą, trzeba się z tym liczyć, no. A są tacy, że sobie z tego sprawy nie zdają, że, że po prostu są tacy, że nie trzymają się tej czystości i po prostu, no dziewczyna nie chce takiego, na przykład po prostu, no facet dla mnie, moim zdaniem, to musi być ogolony, fajnie ogolony, a nie tak jak niektórzy, że broda wisi jak u cygana, a, a on brudny ma ręce, a on ma brudne ręce, no. Facet musi być zadbany, to, a nie tak jak taki gościu do mnie podchodzi, on do mnie mówi, a ten byś mi tam doradził, jak tam trzeba poznać kobietę, a brudne ręce po paznokciach, brud, syf. No mówię, słuchaj, no mówię, słuchaj człowieku, ty, po, ty musisz pierw mieć jakieś warunki do, do tego, do tej osoby mówię, no. Muszę, mówię do niego tak, ty musisz mieć jakieś warunki, Musisz fajny ubiór zadbać, fajne ciuchy mieć, fajne też mieć, yy, powiedzmy, ubrania. Musisz być fajnie ogolony. A ja mówię, jak ty masz taką brodę zarośniętą, to jak cię kobieta weźmie, no. No, no, no nie jest tak, jest tak, taka prawda, no. Kobieta potrzebuje faceta, który jest czysty, zadbany i ma, i jej, co mieszka sam, który jej da warunki konkretne. No. Kobieta chce takiego, pracoty-, który pracowity faceta, no. No. A nie on mi tu się pytał, taki jeden facet, ty, co, żeby mu coś tam doradził. Mówię, słuchaj, co ja ci będę doradzał, ty sobie musisz sam radzić, no. Musisz sobie sam radzić i tyle, no, bo ja nie jestem tam właśnie, yy, ja jestem po prostu, co, co to, to tam, no, jak on do mnie tam zaczął mówić, to ja od razu zobaczyłem, jakie tam ma, to, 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 to tam mówię, to, to nie ma co sobie z takim e, głowy zawracać, no. Druga sprawa jest taka, że po prostu dużo, no dużo, dużo nikt nie wie tych zasad. Po prostu nikt nie wie, po prostu nikt tego nie wie. Nikt tego nie wie. Po prostu z kobietą trzeba delikatnie, fajnie pośmiać się, pożartować, to kaweczka, to ciasto i już, no. Ja mam dużo tych fanek, fanów mam. Są tacy mili, fajni, znakomici. Zawsze idę z nim sobie porozmawiać, no, bo to są moi fanowie, no. Bo to są najlepsi moi fanowie. Zawsze, no, zawsze możecie oglądać mój kanał. Zapraszam was, yy, żebyście mogli mnie oglądać częściej. No bo ja jestem taką osobą spokojną, jestem osobą zaradną, potrafię, ja potrafię sam zrobić coś od siebie. Potrafię. Czy to będzie tego, czy to będzie stolas, czy to będzie, yy, czy to tam jakieś będzie, powiedzmy, tego. Ja jestem osobą zaradną. Ja się tam pracy nie boję. Ja potrafię, ja i po prostu chodzę, handluję, tu, tu pomagam, czy to fajnie tego. Ja po prostu, ja taki jestem facet, że ja trzymam czystość, trzymam czystość, trzymam czystość. Yy, ja u mnie muszą, ja zawsze tego co sobotę kurze ścieram, fajnie, elegancko, u mnie musi być czysto, fajnie, no. Tak u mnie czystość musi być. Drodzy widzowie, ja wam pokażę taką ciekawostkę. To jest fajna perfumka, znakomita, ja takimi też handluję. To jest wersja pierwszy ideał. Fajny, znakomity, fajny aromat.
Pachnie jak fajnie, elegancko, o, fajnie. To jest, ja tą, ja tą wodę mam, bo ja sobie takie coś zamówiłem, wodę. Woda ta po goleniu, ona daje bardziej aromat, o. Ona, ten zapach, on, on dwa dni pachnie. Ten dwa dni pachnie zapach. O. Fajna. To jest git majonez. O. I ja po prostu, to jest woda po goleniu. I ja to biorę, stosuję i po prostu tą wodę zawsze sobie każdemu tą polecam kupywać, bo to jest naprawdę git majonez. To jest po prostu superańskie, elegancka. No, każdemu to polecam, bo to ona jest najlepsza, najlepsza, bo to te są też inne wody po goleniu, bo ja to sobie tego z, zamówiłem i też takimi handluję. I to jest po prostu wyż, wyższa półeczka i to, to nie jest taka o podróbki, no to to jest dobra perfumka, dobra perfumka, ponieważ yy, ona długo pachnie, długo, długo. To nie jest takie, że po prostu pachnie ci tylko jeden dzień. Ona pachnie minimum trzy dni. No, minimum trzy dni. Pachnie fajnie, elegancko, yy, profesjonalnie. No, te perfumy są znakomite i są bardziej, bardziej są trwałe. Także drodzy widzowie, zapraszam Was do kolejnego mojego filmu.